Powiem Ci coś ważnego. Bo Ty wcale nie potrzebujesz nowego miejsca. Potrzebujesz wrócić do swojego. Do tego zapachu ciasta, który piekła mama, a może do koloru ścian pokoju, w którym dorastałaś, a może do dźwięku, który sprawiał, że czułaś się bezpieczna, może do jakiejś piosenki z historii. I to wcale nie jest nostalgia. To jest powrót do siebie, bo spokój nie mieszka w świecie zewnętrznym. On mieszka w tobie. I czasem wystarczy jeden zapach, naprawdę jeden kolor, jeden dźwięk, żebyś znów poczuła, że wszystko jest dobrze. Dlatego znajdź dziś proszę taki moment. Zamknij oczy i przypomnij sobie swoje miejsce. I zobacz, jak naprawdę wracasz do siebie. Masz to? Powodzenia.